Pokażę Wam, jak dwa albo trzy lata temu spaliłbym ten traktor, ale do tego nie doszło. Powiem Wam, o co chodzi. To ma, ten system ma większość nowych ciągników i musicie dbać o to, żeby nie spalił Wam się traktor. I moja hipoteza jest taka, że ciągniki płoną, zaczynają się silniki palić właśnie od tego systemu przeważnie. To jest system. Wyciągnąłem filtry powietrza. To jest system, który zaczyna się tutaj, zaraz tutaj wrócimy. To jest system, który wyciąga nam większe zanieczyszczenia z, z komory filtra powietrza przed dostaniem się, czyli tak o. Rura wydechowa na górze działa jak komin, tak jak te kominy shreddera w, na przykład w różnych oborach, chlewniach. Wycio- wylatują spaliny pod ciśnieniem i wysysają, wysysają tu w tym muflerze, w tym kolektorze znajduje się ta rura, która ma zabierać materiał w tą stronę, czyli powietrze i zanieczyszczenia tutaj i dalej do wylotu. Coś tu się stało nie tak, że zaczęło mi pompować spaliny w tamtą stronę. Czyli bieg się zmienił w tą stronę, a powinno iść w tą. Więc zaczęło mi dmuchać spaliny tam, tą rurą. To jest zawór jednostronnego działania. To ma tam taki, taką klapkę, jakby to powiedzieć, i że nie dopuszcza. No, przestał działać w tą stronę i zaczął walić mi spaliny w tą stronę. Gorące spaliny, tu jest owinięte drutem, to jest już potopione, to już nie działa, jest to odłączyłem. Tu jest drut metalowy i gorące spaliny były wtłaczane tam. Idziemy teraz tam z powrotem. Spaliny były wtłaczane tą rurą. Tutaj nie widać, ale ona wchodzi tutaj do tej wielkiej rury zasysającej. I nie wiem, czy będziecie widzieć, ale te kanały mam już potopione. I ten plastik zaczął się kopcić. Czyli jeżeli ten cały plastik, ta rura cała plastikowa, ta cała instalacja zaczyna się, jakby to powiedzieć, fajczyć, to wszystko staje w płomieniach. I dlatego często widzimy, że Widzicie, ten całe plastiki, to wszystko zaczyna się fajczyć. A tu jeszcze dola, tędy zasysa powietrze i jest ładny ciąg. Dlatego, dlatego płomienie obejmują momentalnie cały ciągnik. Nie wiem, czy dobrze będzie widać to potopienia u mnie, ale widać. Więc co ja zrobiłem? Zrobiłem to, że odłączyłem to na zawsze. Tutaj wziąłem klucz nasadowy, zaspawałem, zatopiłem górę i koniec dmuchania w tą stronę. A to po prostu sobie wisi, tu też zaślepiłem. I filtr zasysa tylko te powietrze, które powinien stamtąd, a wydech idzie do góry. Czyli tak jak zawsze było w ciągnikach, sprawdzony system. Powiem wam, że w tych ciągnikach nowych za dużo tego wszystkiego narobią. Rolnik musi za to płacić, a to jest niepotrzebne. Mało tego, jeszcze stwarza takie problemy jak to. Ale to jest tylko moja hipoteza. Ale gdyby, logicznie mówiąc, dalej by dmuchało tam gorące spaliny, to po prostu by się to wszystko za, zapaliło, nie? I ciągniki przy właśnie wie, wielkich pracach, gdzie duża moc jest potrzebna, na przykład orka lub prasowanie słomy. Chłopaki przeważnie się palą przy wielkich presach. Tam jest pełno, tam jest gorąco. Tam ciągniki pracują na maksymalnej mocy, moment obrotowy maksymalny. Jest pełno tego pyłu ze słomy, co przyspiesza zapłon tej, tego silnika, nie? Aha, miałem nie mówić nie. Także sprawdzajcie to w swoich nowych ciągnikach, żebyście nie poszli z dymem. I filtry powietrza czyścimy codziennie. Chyba że pracujecie przy takich, mówię o codziennych pracach, na przykład prasowanie słomy to nawet dwa razy dziennie. Przepraszam, nie miałem nie mówić nie. Na filtry powietrza to się sprawdza codziennie. Przy ciężkich pracach, dużym zapyleniu. Sprawdźcie swoje maszyny. Więc posprawdzajcie swoje wszystkie konie, czy są bezpieczne.